Planujecie ślub, to ja nie będę tam zaglądać. Przepraszam, się uniosłam. Nie szukajcie tam, gdzie nie potrzeba. Dorota, ja nietypowe pytanie. Jestem sama, mogę wziąć kotka, ale nie wiem, czy to mnie jeszcze bardziej nie odsunie do, od ludzi. Dzisiaj miałam taką rozmowę a propos starych bab i kotów. Ja już jestem starą babą i moje, moja Jadzia mi umarła, nie zdechła, umarła mi. Bardzo kochałam moją Jadzię. I, w co, I to pytanie jest rzeczywiście dosyć nietypowe, ale ja popatrzę na to, Dorota. Więc e, czy masz wziąć kotka? Powiem ci tak, koty są cudowne i wcale nie odstraszają. My odstraszamy. Ja to odstraszam, znaczy ja nie odstraszam, ale jeszcze byłam nie dość, że czarownica z kotem. Też się zastanawiam, czy wziąć kotka. Już patrzymy na to, Dorota. Czy te Dorota powinna wziąć, czy dla niej będzie dobre, żeby wzięła kota? Oj, oj, a czemu tak, ta królowa mieczy? Oj, Dorotka, e, powiem tak, trochę, znaczy nie trochę, czujesz się bardzo samotna i wymyśliłaś sobie, że, e, że kot cię uratuje. Kot cię nie uratuje. Możesz wziąć kota, ale powód, weź go po prostu, żeby był przy tobie, natomiast ja bym na twoim miejscu udała się do psychologa albo do, e, do psychiatry. Albo napisz do mnie, to ci powiem, co ci jest. No nie wiem, czy tak mogę mówić. E, możesz mieć początki depresji, więc to już palnęłam, więc e, poszukaj, kotka możesz wziąć, natomiast poszukaj e, fachowej opieki, e, bo, bo ci się może to pogłębić. I kot cię nie uszczęśliwi. Znaczy kot zawsze uszczęśliwi, ale w tym sensie, że cię nie wyleczy. Tobie, tu, tobie są już potrzebna fachowa po- pomoc. Dobrze, można pogadać na łop. Ostatnio usłyszałam, że najlepsze dziewczyny siedzą w domu i nie, nie są nudne. O, ja siedzę też w domu i nie jestem nudna. O, dużo o mnie można powiedzieć, ale nie to, że jestem nudna. Czy ktoś wierzy, że baba, która odkrywa losowe papierki, może przewidywać przyszłość? Jakub, ale nie ma obowiązku, żeby tu być. <laughs> Możesz wierzyć bądź nie wierzyć. Tarot to nie wyrocznia, kochani. Tarot to narzędzie, dzięki któremu możesz do, uzyskać informację. Kropka. I wiedza. Czy założę kiedyś rodzinę i będę mieć męża? Kiedyś. Kiedyś?
Ile sobie dajesz czasu na to kiedyś? Czy założę rodzinę do końca roku na przykład, czy konkretnie i wtedy się dowiesz, e, czy znajdę męża do końca roku. I będziesz wiedziała. I, i wtedy po co my stawiamy karty? No po to, żeby rozkminić, dlaczego jeszcze go nie masz. Zobaczmy to, e, Katarzyna. Katarzyna W. Trzy. Bez kiedyś. Ja postawię ci na dwa lata w przód. Zawsze określajcie czas, bo to bardzo dużo daje. Trójka pentakli! Tak, kochana, jesteś bardzo blisko celu, rozglądaj się, bądź taka jaka teraz i tak afirmuj mocno, yy, mocno afirmuj, Katarzyno, yy, jestem w fajnym związku, yy, jestem, tak, w tym czasie teraźniejszym, bo idzie do ciebie kapitalny związek, rozglądaj się szeroko, może już nawet, ja myślę, że ty o kimś myślisz, a nie wiem, czy to on, ale tak, idzie do ciebie fajna relacja. Gratuluję. Tak, założysz rodzinę i będziesz miała jeszcze dzieci. Na pewno jedno. Jakub, co za oszustwo. No to nikt cię tu nie trzyma. Dzień dobry, chciałam zapytać Wiktoria, czy uda mi się znaleźć pracę w najbliższym czasie, pierwsze dwa miesiące? Wiktoria, już patrzymy. Czy uda się Wiktorii znaleźć pracę w przeciągu do dwóch miesięcy? Tak, tylko musisz ją zacząć szukać. Bardzo intensywnie, bo mamy szóstkę denarów. Wiktoria, bardzo intensywnie aplikuj, bądź bardzo aktywna i wtedy jest ogromna szansa, że ten two, twój włożony wkład w poszukiwaniu pracy yy, będzie tak, masz szansę, tylko musisz zapierdalać po prostu, nawet nie robić, tylko zasuwać w poszukiwaniu, a nie siedzieć i czekać. To jest bardzo ważna informacja dla ciebie. Yy, aplikuj.